Informacje o nadchodzącym trzecim dodatku do Assassin's Creed Valhalla krążą już w sieci od jakiegoś czasu. Produkcja, która zadebiutowała 10 listopada 2020 roku, to wielka gra, którą twórcy ciągle wspierają i rozbudowują jej zawartość. Rzekome trzecie DLC to nie pierwsze rodeo tytułu. Valhalla miała już przecież styczność z gniewem druidów oraz oblężeniem Paryża. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę Eneba.com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. W każdym razie całą akcję rozpoczął bardzo znany insider, jakim jest Tom Anderson. Raczej tego pana nie muszę przedstawiać, bo ba, zna go raczej każdy. Dziennikarz podaje, że do produkcji Ubisoftu zawędrują jeszcze dwa nowe DLC-ki. Co najlepsze, wspomina, że jedno z nich ma ukazać się jeszcze w tym roku. Dodatkowo z jego wpisu dowiedzieliśmy się, iż będzie to potężny dodatek, dzięki któremu otrzymamy 40 godzin nowych przygód. Anderson wspomniał także, że gameplayowo dodatek ma przypominać styl God of War'a, cokolwiek to znaczy. No i muszę wam powiedzieć, że Anderson w pewnym stopniu miał rację, ale o tym w sumie zaraz. W chińskim sklepie nastąpił przeciek, który to potwierdził trzeci dodatek do Valhalli. Co jesteśmy w stanie się dowiedzieć? Ano, otrzymaliśmy zarys fabuły, którą będziemy podążać podczas naszych przygód. Akcja dodatku osadzona zostanie w 10 światach z mitologii nordyckiej, które będą celem inwazji Armii Mrozu i Ognia. Królestwo Krasnoludów stanie na krawędzi zagłady, a w trakcie wojny nieśmiertelny olbrzym Surtur porwie Baldura, czyli ukochanego syna Odyna. No i tak jak pisał Leaker, mamy coś powiązanego z God of War'em. Jeśli chodzi o datę premiery, to ona lekko się zmieniła i tutaj akurat Leaker racji nie miał. Insider pisał, że dodatek zadebiutuje jeszcze w tym roku, lecz z tego planu raczej nici. Na chińskiej stronie premiera była ustawiona na 10 marca 2022 roku, także chwilę trzeba będzie jeszcze poczekać. Generalnie warto wspomnieć, że nasza postać w produkcji otrzyma moc władania piorunami. Nie wiem do końca, jak do tego dojdzie, ale z całą pewnością będzie to mocarne. Co prawda strona sklepowa została już dawno zdjęta, lecz fanom udało się wyciągnąć jeszcze screeny. A one prezentują się całkiem fajnie, lecz obrazki są dostępne niestety w słabej jakości, no ale w sumie zawsze coś. Przykładowo tutaj chciałem odszyfrować hieroglify, ale niestety mi się nie udało i może ktoś z was będzie w stanie to przetłumaczyć. Nie wiem jak wy, ale gigantycznie się jaram. Nie jestem jakimś wielkim fanem Valhalli, ale z całą pewnością zerknę sobie na ten dodatek. Także co mogę więcej powiedzieć? Witam was na Lootboxie w to piękne poniedziałkowe popołudnie. Dajcie znać w komentarzach, czy dostaliście dzisiaj jakąś ocenę, a w międzyczasie zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba z dzwonkiem. Dzisiaj w materiale obgadamy temat Keanu Reevesa, który nie widzi przeszkód w tworzeniu modów dla dorosłych z Johnem Silverhandem, DIKSTRA na nowych zdjęciach z drugiego sezonu Wiedźmina oraz Star Wars Eclipse z pierwszymi szczegółami. Także ja już nie przedłużam, no to co, zaczynamy. A zacząć sobie możemy w sumie od dość ciekawego tematu. Powiem jeszcze na starcie, że news jest dla osób, które skończyły 18 lat. Dobra, ostrzegałem. Keanu Reeves to Ogromna gwiazda, która oprócz filmów zaszczyciła nas swoim udziałem w grze CD Projektu. Moim zdaniem Keanu jako Silverhand to perfekcyjne połączenie. Wielu ludzi zakochanych jest w tej postaci, ale czego by tu nie kochać? Co o twórca roli Neo myśli o modach dla dorosłych? Dowiecie się zaraz. Matrix 4 już niedługo trafi do kin i jak każdy z nas wie, główną postać odgrywa tam Keanu Reeves. Dlatego on oraz Carrie Ann Moss udzielili wywiadu dla redakcji The Verge. Rozmowa głównie dotyczyła filmu, lecz pod koniec wyszli trochę poza temat i poruszyli kwestię cyberpunka. Redaktor na wstępie poinformował Keanu, że istnieje modyfikacja do gry, dzięki której jego postać może uprawiać stosunek z V. Keanu o dziwo się ucieszył i przy tym rozbawił wielu jego fanów, w tym chociażby mnie.
Be your character. And it got to a
Yes.
Lecz później dowiedział się, że Redzi nie pochwalają takich działań, bo nie chcą uderzać w wizerunek aktora. Nie trudno się domyślić, że dziennikarz zapytał się Keanu, co o tym wszystkim myśli. Okazuje się, że sam Keanu Reeves nie ma z tym problemu. Jak to ujął w wywiadzie, zawsze jest miło, kiedy jest miło. Pomyśl, ile pieniędzy jest w porno. Nawet nie musisz tam być, by ludzie uprawiali seks z twoim wirtualnym awatarem. Możesz robić wszystko. O mój Boże. Dostajesz strój prawdopodobnie zrobiony w Szwecji lub Niemczech, zakładasz coś do VR-a. Oni otrzymują twoje dane wraz ze wskaźnikami pobudzenia. Więc jesteś w tym kostiumie w wirtualnym świecie tylko dla członków, kiedy go później zdejmujesz, co sądzisz o tej relacji? Potem trzymasz w ręku coś realnego i cieszysz się, że istnieje rzeczywistość. Można powiedzieć, że Keanu brał ten temat trochę pół żartem, lecz jego towarzyszka Carrie Ann Moss stwierdziła, że nie chciałaby brać udziału w czymś takim, czyli po prostu krótko i na temat. Dajcie znać, co myślicie o takiej sytuacji i czy was również rozbawia reakcja Keanu. Cały wywiad podlinkuję wam do opisu. W sumie jakby nie patrzeć, to nowy sezon Wiedźmina zadebiutuje za 4 dni. W związku z tym Netflix nie ma zamiaru zwalniać z marketingiem. Druga część serii przyniesie nam do świata serialu nowe postacie, a jedną z nich jest przykładowo Dijkstra. W książkach Sapkowskiego pełni on rolę przebiegłego szefa wywiadu w Królestwie Redanii. Otrzymaliśmy fotografię, na której to aktor Graham McTavisha prezentuje się w serialu. Swoją drogą jest to pierwszy look, bo nie wydaje mi się, że był on kiedykolwiek pokazywany w trailerach. Ehe, nie było go ani razu. Swoją drogą aktora możecie znać chociażby z Lucyfera, gdzie wcielał się w księdza, a później w demona, bądź z roli w Hobbicie, gdzie pojawił się jako Dwalin, czyli krasnolud. Oprócz Dijkstry możemy luknąć na Jaskra, Geralta, Triss i Yennefer. Geralt to Geralt, nie trzeba nikomu komentować. Yennefer w sumie tak samo, ale nie wiem, czy tylko mnie bolą te rude włosy u Triss. Według mnie wyglądają one fatalnie, ale to tylko moje zdanie. Tak samo Jaskier. On też podobał mi się w krótkich włosach, ale co mogę powiedzieć. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, a ja przechodzę dalej. A w sumie tak w międzyczasie możemy na szybko wspomnieć o PUBG, które będzie można grać za darmo. Firma Krafton podczas The Game Awards poinformowała, że ich produkcja, która kiedyś biła największe rekordy, od 12 stycznia przechodzi na free to play. A co jeśli ktoś kupił grę? To w sumie nic. Twórcy pamiętają o takich osobach i mają dla nich rekompensatę, ponieważ otrzymają wtedy wszystkie przedmioty kosmetyczne oraz będą mieli dostęp do rankingów lub niestandardowych rozgrywek.
Teraz coś o nadchodzącej produkcji od Quantic Dream, a może bardziej produkcjach. W trakcie The Game Awards wielkim zaskoczeniem było zobaczyć pierwszy trailer Star Wars Eclipse. W sumie potwierdziło się to, że akcja gry przeniesie nas w czasy High Republic, przez co możemy powoli przyzwyczajać się, bo jak wiemy, najnowsze filmy Star Wars będą osadzone właśnie w tym okresie. Pewien użytkownik Twittera o niku ACCNGT dzień przed eventem TGA poinformował o powstaniu gry oraz zaprezentował pierwszą grafikę. Teraz już w sumie po całym ogłoszeniu tytułu przyszedł do nas z kolejnymi informacjami. Uważa, że Eclipse będzie przygodową grą akcji inspirowaną The Last of Us. A co ciekawe, nad produkcją pracują dwa studia, Quantic Dream Montreal oraz Paris. Tom Henderson również postanowił dołożyć coś od siebie i poinformował, że studio obecnie ma problemy z zatrudnianiem nowych osób i może to oznaczać lekkie opóźnienie prac nad grą. Wisienką na torcie tego newsa jest info, że studio pracuje nie nad jedną, lecz nad trzema grami. Oprócz Star Wars Eclipse, studio opracowuje także mobilną grę społecznościową na silniku Unity, z kolei główny oddział z Paryża tworzy własny, jeszcze niezapowiedziany tytuł. Jako ostatni news możemy na szybko wziąć pod uwagę ostatnią aktualizację do Escape from Tarkov. Jest to jeden z największych patchy w tym roku, ponieważ dodano nową lokację o nazwie The Lighthouse. Nawiązuje ona mocno do poprzedniej produkcji twórców, jaką jest Contract Wars. To pierwsza odsłona terenu, który w przyszłości będzie rozszerzany i doczeka się m.in. większej liczby bossów. Co ciekawe, z nową mapą zawitały nowe frakcje przeciwników kontrolowane przez sztuczną inteligencję zwaną Rox. Oprócz tego pojawił się także system Interia. Jest to bardzo zaawansowana fizyka ruchu postaci, działająca w sytuacjach sprintu, nagłej zmiany kierunku biegu, upadku po skokach czy wychylania się. Wielu ludzi czekało i nareszcie jest. Voice over IP, czyli rozmowy głosowe. Funkcja ma działać z ograniczeniem do 15 sekund na wypowiedź i ze swoistym 20-sekundowym cooldownem zaraz po tym, by ograniczyć nadużywanie tej opcji. Głośność zależna będzie od odległości między postaciami. Patch dodaje również nowe rodzaje modeli broni i innych przedmiotów, a przykładem jest chociażby nowy karabinek SCAR lub mierniki odległości Rangefinder. Ja w tym czasie dziękuję za oglądanie materiału, zwijam się, serwus.